Mój najlepszy przyjacielu, miłości mojego życia. Poznaliśmy się, gdy byliśmy jeszcze dziećmi, zupełnie nieświadomi tego, co przyniesie nam los. Kto mógł wtedy wiedzieć, że nasz pierwszy wspólny taniec zatańczymy właśnie tu, gdzie sześć lat później rozpocznie się nasz nowy rozdział. Wywróciłeś moje życie do góry nogami. Sprawiłeś, że pokochałam je jeszcze mocniej niż dotychczas. Stałeś się całym moim światem. Światem wypełnionym dobrem, szczerością i troską o innych. Pokochałeś tę część mnie, która nie jest łatwa do kochania. Będę ci za to już zawsze wdzięczna. Przed nami nowy etap w życiu. Jestem pewna, że damy sobie radę. Nie obiecam ci jednak, że będzie idealnie, ale wiedz, że będę zawsze przy tobie. Na dobre i na złe. Na bezchmurne niebo i deszczowe dni. Na śmiech i łzy. I ślubuję ci uśmiech przy porannej kawie, parasol w deszczu i pachnące cynamonki na jesień. Odkąd pamiętam, to zawsze byłeś ty. Stale, konsekwentnie, nieustannie ty. Kocham cię. Twoja na zawsze.
Ukochana, w końcu wyczekana moja żono, wracając pamięcią do czasów szkolnych, chciałbym podziękować Ci za wszystkie odrobione zadania, które dałaś mi przepisać i napisałaś za mnie, za chęć pomocy podczas sprawdzianów, kartkówek, nawet gdy siedziałaś w pierwszej, a ja ostatniej ławce. Dziękuję Ci za naukę pierwszego wspólnego tańca, a zarazem przepraszam za mokre ze stresu dłonie, za piękne chwile spędzone nad stawkiem, w parku, gdzie snuliśmy marzenia i poznawaliśmy siebie, za wieczory, a czasem i noce spędzone na strychu. Chcę, byś wiedziała, że nigdy nie byłem zły na ciebie, gdy musiałaś wracać. Byłem zły na siebie, że nie potrafiłem zatrzymać cię przy sobie. Za wszystkie podróże, nawet te bez większego celu. Najważniejsze, że byliśmy razem. Przepraszam za moje rezerwacje samolotów powrotnych, które kończyły się na progu drzwi, choć raz zdarzyło mi się wylecieć przez okno. Dziękuję Ci za wszystkie słowa otuchy i wsparcia, za to, że jesteś moim najlepszym przyjacielem i zawsze mogę na Ciebie liczyć. Dzięki Tobie, bo bez tato, ja chcę pieska, nie byłoby z nami najcudowniejszej istoty na ziemi, jaką jest nasz Kuki. Wspólnie chcemy Ci powiedzieć, że jesteś całym naszym szczęściem i światem. Nigdy się nie zmieniaj, zawsze bądź sobą. Dziękujemy Ci za każdą noc, za każdy poranek, za każdy uśmiech na twarzy, za każdy posiłek. Dziękujemy Ci za miłość i po prostu kochamy Cię.
Uwaga! Uno, dos, tres i So one, two, three, take my hand and come with me, because you look so fine that I really wanna make you mine. I say you look so fine that I really wanna make you mine. Four, five, six, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I could see you home with me, but you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah. I said, are you gonna be my girl? Well, it's a one, two, three, take my hand and come with me, because you look so fine that I really wanna make you mine. I say you look so fine that I really wanna make you mine. A four, five, six, come on and get your kicks. Now you don't need money with a face like that, do ya? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I could see you home with me, but you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah.
Dominik, jedno podstawowe życzenie.
I said, are you gonna be my girl?
Bądź mężczyzną, nie daj rządzić się Agnieszce, bo czasem wiem, że daje ci popalić.
Na nią po prostu zawsze można liczyć, zawsze, w każdej sytuacji.
Anioł nie kobieta.
Anioł nie diabeł, diabeł.
Zapraszamy do dalszej zabawy!
But you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah.
Be my girl. Be my girl. Are you gonna be my girl? Yeah!
Hej, hej, Agnieszka, tutaj nie mieszka. Dawaj.